Ja będę jutro dzwonił do Grzegorza. <laughs> No przeszkadzał. <laughs> Będę dzwonił do niego.
Wyciszę dźwięki.
To do Moni będę dzwonił.
Hydrodam piękne, piękne jak dla mnie. Tak jest, tam możemy lecieć.
Oho.
Rozwalać składy od razu.
I jebta, Rivertown. Taką, taki pomysł miałem, zepsuć dla Grzegorza pierwszą grę.
Nie no, River to już za ostro będzie, ale Hydrodam jest dobrą opcją.
No dobra, my już rozgrzani jesteśmy z Witkiem, wy tak samo, więc no.
Uff, dobra. Ja ci mówię, dobrze wiesz, skoczyć.
River, żartowałem. <laughs>
A dolecisz? Leć.
Doleci, tysiąc pięćset metrów było, jak wyskoczył.
Spoko. No to my po lewo, tak? A wy po prawo, jakoś takoś. Czy jakoś takoś. Ja po lewo lecę, to niech ktoś tutaj... Ja lecę tu. To jedna osoba też może tutaj ze mną polecieć. To Monia. Bo Grzegorz zawsze...
Ja chcę, ja chcę kolor.
Grzegorz tam zawsze od prawej strony zaczyna. E, mam fioletowy powiększony do snajpy.
Tak.
Czy ktoś potrzebuje? Czy ktoś będzie...
Jeszcze nie, jak znajdę snajpę, to będę potrzebował.
Mam złoty do snajpy też.
Ja wezmę. A co?
Mamy dwa, ja komuś oddam.
To chodź Monia, dam ci. Ja mam fioletowy na razie. Chyba że on ci da.
Ja mam złoto.
Chyba że on ci da, to, to sobie wymienisz.
Dobra, ja czego... Dziękuję. Ja w razie czego mam niebieskie jeszcze, ale...
No to fioletowy, no to niebieski wyrzuć.
Ja mam złoto, dobrze.
Zobaczę, kto pierwszy znajdzie. Nie, bo jak znajdzie ona, nie znajdzie, wiesz, znajdzie snajpa, nie znajdzie tego, to samo niebieski albo fioletowy. Zobaczymy. Czy będzie grzać.
Mam X P R, jakby ktoś szukał.
No to Monia.
Ze snajpy.
Ju-, już chcę fioletowy do snajpy.
Co, Monia? Chcesz powtórz?
X P R-a.
X P R ma.
Fioletowy chcesz? I ja mam, ja mam na oddanie Grzegorzu niebieski. Co ty na to?
Kolos miał fioletowy, podobno.
No ale Kolos mi go oddał.
Oddałem.
A ja mam złoty, a ja mam złoty do oddania.
<laughs>
Mam złoty.
<laughs>
Snajpy?
Nie masz czego się śmiać, to ja oddam dla Grzegorza złotego i będzie po wszystkim.
Ej,
A, a Grzegorz,
<laughs>
ale...
a Grzegorz odda Moni.
O, dziękuję.
Na bank.
Grzegorz nie, Grzegorz mnie odda, bo Grzegorz zawsze bierze ode mnie jeszcze.
O, złoty long barrel. Shotguna tylko szukam.
Wykorzystuje. Zabiera ci.
Tak, on tylko mówi, y, potrzebuję to i tamto, a Monia mu szuka jak taki piesek. Ale mu daje,
O.
<laughs> Moniamy?
nie jestem taka.
Też bym mu dał. Też bym mu dał.
Ej, ale ten, ale ty zawsze się mnie pytasz, czegoś ci potrzeba. No to ci mówię, co mi potrzeba, no co.
Ja kinetyki na przykład Grzegorzowi daję.
No ja ci...
Tak, ja też ci daję kinetyki.
Tak.
No ja też mu daję. On mi też daje, jak ma więcej. Nie powiem, że nie.
To dobrze.
Tu jest grzeczny pod tym względem.
Czyli sobie wszyscy dają.
Zobaczymy jutro.
Ciekawe.
Klub dawaczy. Ale co jutro? Przepraszam, o co wam chodzi?
Czy będzie grzeczny?
Hello. Czy będzie grzeczny?
Jestem zawsze grzeczny.
Tak.
Czy może bardziej, czy będzie dawał? Bo ja nie wiem, o co ci chodzi już teraz.
Grzeczny będzie po prostu.
Nie. Jedyne co to będzie mi trzymał włosy, a nie mi dawał.
Engaging the enemies. Enemy down.
Dobra, chodź to stąd.
A, no tak, bo jest ten, czekaj, hipfire, to mamy to, to mamy long.
Jezus, grzejnik mam wyłączony.
Eee.
A ja się zastanawiam, czemu mi tak zimno. Ja mam grzejnik włączony. Oh.
Słuchaj, u mnie to w ogóle nawet grzejnika nie trzeba wyłączyć, jest tak gorąco.
To jest shot, dobra. O.
Ja już nawet myślałem o otwarciu okna.
To zdroższe.
Ja mam grzejnik wyłączony, jest strasznie gorąco.
Tak.
Wiesz, jak w bloku wszyscy grzeją, tak?
The airdrop is coming.
To ty nie, nie musisz włączać. Chyba chcesz, jeżeli wiesz, żeby ci było bardzo gorąco.
Tak, tylko że ja miałam ten, prze, przewietrzyłam sobie chatę, wiesz, i dlatego mi jest zimno. Bo jak mam włączone na piątkę, to owszem, tu jest gorąco, że aż nie da się dychać, ale w momencie, kiedy ja miałam cały dzień wyłączony, a jeszcze wietrzyłam chałupę, to jest mi zimno na sam koniec.
The revived flight will arrive in one minute.
No jutro będzie mi ciepło pewnie po takiej dawce alkoholu.
Jakby co to...
<laughs>
<laughs> Jakby co to my już na ten. No lepszajce.
Airdrop delivered.
Widzę właśnie, że tam już jest, ja już tam biegnę, ale jeszcze tak po drodze coś tam złapię.
Skill chip ready for upgrade.
Monia Eksperka tutaj jest.
Supply box here.
Ja mam już D L Q, dziękuję.
D L Q? Coś widzę, że tutaj chyba Grzegorz cię chyba na to namawiał, na to D L Q, bo ty tym nigdy nie grałaś.
Tak?
Nie no, upgrade, normalne.
Nie, lepiej mi się gra, wiesz, bo y, więcej można trafić w D L Q.
Upgrade, to jest właśnie upgrade, to
To jest
Czekaj, Wit.
samo.
jednoosobowe. To jest jednoosobowe.
Ja wiem przecież, ale on mnie szturcha co chwilę.
A, bo on chce nas przyspieszyć. On przyspiesza tym.
A wiesz, ja wiem, tylko nie w tą stronę, co trzeba.
<laughs>
Bo mnie w bok puka. W żeberka.
Przywaliłem cię, ledwo poleciałem.
<laughs> Ja jestem trochę ciężka, Witek, więc musisz mnie tak...
O, teraz poleciałeś.
O, widzisz, z takim przytupem trzeba. Bo czarna to jest ciężka baba, wiesz. Te kilo ma.
A.
Aha, nie ma.
To tak się nie da, nie?
Motorek, weź się tam motorek, Grzegorz, z tyłu.
The airdrop is coming.
Mam odmienne zdanie na, mam
Z tyłu masz motorek.
Szukam czwóry.
odmienne zdanie na ten temat, ale dobra.
Poszukam jakąś czwórkę.
Z tyłu masz motorek, no to Monię zabierzesz? No ja tutaj polecę.
Mam trójkę.
Dobra, to...
Dobra, ja to ja pobiegnę spokojnie.
Mam trójkę. Ma, biorę trójkę.
Czekaj.
A gdzie my mamy biec? W którą mańkę?
Do Witka.
Biorę trójkę samochód.
Tu?
No.
Tak, bierz, bierz, bierz.
To mnie.
Co ja zrobiłem? Idiotą. Z czym ja wysiadłem?
Biorę tego. Nie wiem, ale to mogę... A Grzegorz wziął motor.
Nie wiem, ale ja jadę. Ej, a ten zamiast zaczekać na ciebie, to on jedzie.
To jedziemy po kolosa.
A, bo to jest dwuosobowy chyba, tak?
No ja niechcący, nie, nie, niechcący nacisnąłem.
Za dużo razy. O nie, bronie są już.
Ty, już musimy jechać tam na górę, w drugą stronę. Już tam Helka leci w tamtą stronę. Nie, do, do ulepszajki. Dobra, będzie walka, szykujcie się. Szykujcie się. Musimy to przeżyć.
Mm, Grzegorz, powalisz wszystkich na kolana.
A Grzegorz tam za nami na razie.
Co?
Powalisz wszystkich na kolana.
Zbugowałem się na... Ta.
Jedziemy, jedziemy.
Ja to cały czas mówię, że Grzegorz to jest progracz, więc my jedziemy, wiecie, z takim pewniakiem, nie?
Na moście się zbugowałem.
Damy radę.
O, otwarty jest już drop.
No, będzie walka.
O, o.
Będzie walka.
Ale może jedna osoba, bo czterech na pewno nie. Chyba tą Helka leci.
The airdrop is coming.
No to już mamy informację, że to nie był pełny skład.
I Helka leci.
Krąży. Strzelają się.
Mają się, mają się.
Ile?
Dwie osoby. Trzy. Gdzie jeszcze jeden został.
To ja zabieram. A Maxa.
Monia, bierz, bierz, Monia.
Ja zabrałem.
Bior, no bierz, Monia, ciekawe co mam wziąć.
Nie ma już.
Jak tu nie ma co wziąć.
Ukradłem.
Engaging the enemy.
Aha. Wszystko jest zabrane.
Ale przyniósł bot rzeczy.
Znaczy pozabijane.
I zastanawiam, po co ja w ogóle strzelam.
Ja też nie wiem, Grzegorzu, po co ty strzelasz.
No, żeby zabić.
A nie, ja wiem, oni czekają, aż ja tych prawdziwków będę kładł. Dobra, rozumiem.
Ta.
<laughs> No taką reklamę sobie zrobiłeś bez sneakersa, więc wiesz.
Okej.
Więc już teraz musisz atakować.
Czekają. To nie ma zmiłuj. Wszyscy słyszeli, jak ty powalasz typów, więc musisz powalać ich.
Motor weźcie.
Poczekaj na Grzegorza.
Aha.
Zanim on dobiegnie.
No czekam, czekam. Spokojnie nas dogoni.
Dobra.
Wyjedziesz, Grzesiek?
No to teraz jak będziemy pierwszego dropa brali...
Mhm.
O, jadą za nami.
Ile mamy?
Przed nami.
Wygramy tą bitwę, wygramy. Wygramy tą bitwę.
Ło.
Pięknie.
<laughs>
Uuu.
Nice, nice.
Pięknie.
To ich tak rozstawił.
Pięknie.
Czy to był granat?
M cztery?
Nie, właśnie nie granat.
Bazu-
O, Helka jeszcze niedaleko.
Czym ich tak rozwalił? Ich tak rozwalił? Kto ich tak rozwalił?
No, s- no kolos strzelał z tego, z samochodu, nie?
Nie. Mhm.
Ja z samochodu, ale...
Tego działka.
Nie ja strzelałem, to kolos.
Ale ja nie dostałem killa. To kto, ktoś ich trafił z tego. Z bazuki. Albo z granata. To ich dobiło.
Tak? To nie my w takim razie mamy.
No ja nie.
Ja, my nie dostaliśmy killi.
Ty, to nie my mieliśmy killa?
Nie, ja nie dostałem.
Ostro.
Czyli ktoś, czyli ktoś tu jest.
Chyba ktoś ich z bazuki załatwił, wiesz?
The airdrop is coming.
Spicy.
To ja myślałam, że to jest z tego, z tego działka z samochodu.
Nie, ja z działka ich, ja z działka, ja z działka ich bardzo mocno biłem.
Patrz, bo leci.
Chyba się granatem wysadzili.
Albo, żeby nie, właśnie, żeby killa nie dać.
Może ktoś się wysadził właśnie, faktycznie.
No ja nie dostałem.
Rzucili granat i w niego wjechali, ty.
Ja też tak nie Grzegorzu.
O kurde, patrz co tu się dzieje. Widzieliście to? Skaczcie, skaczcie, skaczcie. O kurde.
Pod nami jest jeszcze gość.
Gdzie wy macie typów tutaj?
Jak to ładuje?
A.
Też.
Dron leci.
A gdzie tu jest typ jeszcze?
Tu są. O tam. Idą dołem. Idą dołem. Jeden na daszku jest.
Czekaj, sam, sam tam jesteś. Sam tam jesteś, to, to jest skład.
U mnie.
Mhm.
No nie sam, bo ja tam do niego idę, ale moglibyście tu też wtedy podejść, bo ja już nie mam tych, tych celów.
Też idę. Autem.
The airdrop is coming. Oh, I'm hurt.
Bo ja jestem tu.
M cztery. Złapał mnie.
Dobra.
To padł.
Mam noka. Zjeżdżam. Dostałem jeszcze ten, dronem.
A! A ja go, wi- a ja go widzę, ja ich widzę tutaj. I jeszcze kurwa pieski.
Yy, strefę poproszę, Grzegorzu, medyczną.
Jebane.
Masz leczenie?
Strefę postaw.
Postaw jak cię podniesie, no.
Wchodzi, wchodzi tym górą. Dostał ode mnie za dwieście pięćdziesiąt.
Uciekaj stamtąd, bo masz ten ten.
Down to the last five teams.
Jeszcze kurwa plecy.
Plecy, ta.
Co za zje... Oj, tu jest.
The revived flight will arrive in one minute.
Ale broń fajna.
Ale jaja.
Ale Odyn fajny, ten mityczny.
Ej, bo on się nie...
Ej,
Ten. Ej, nie zabiliście go, nie? Nie, czyli on tu jeszcze jest.
zabiliśmy. Nie, zabiliśmy.
Tego tutaj? O, jest.
Tak, tu się tarza.
Nie.
Tarza się tu, o.
To jeszcze jego koledzy przyjadą, przyjadą po tagi. Jakbym tutaj... Patrz, jest z tyłu.
Engaging the enemy.
Tu.
Enemy is near.
W środku.
Mhm.
Wiem, że tu jest.
Yy, przy Grzegorzu.
Enemy down.
Mhm, było, minęło.
Chip terminal is almost ready.
Dobra, chodźcie, oblecimy tutaj. O, tam biegnie ktoś z górki. Jeszcze ktoś biegnie.
Tu ktoś biegnie?
Na plecach, tak.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Ej, ja nie wiem, kurczę, ja strzelam, a nie mogę ich zabić. Wy wszystko zabijacie.
Witek tam z K R M jedzie.
No ja blisko, wiesz.
Jedziemy, jedziemy strefa, bo dwieście pięćdziesiąt metrów.
Właśnie, na blisko. Grzegorz naprawi.
No to blisko Grzegorza trzeba. Chowamy broń i biegniemy.
Bronia, come on.
Ale to bronię można było wziąć.
A, ej, chodźcie do dropa jeszcze.
The last revived flight
A ja,
Pobiegnę.
A chodźcie do dropa, do dropa.
ja idę sobie do dropa. Ja sobie idę do dropa jeszcze.
Chodźcie do dropa, no.
Ja też, bo chciałabym w końcu broń wziąć moją tą.
Chodźcie. No, bo tu jest dużo broni. Wszystkiego.
Ile jest broni do wzięcia?
Tu hyperball złoty.
Ojej.
Nie patrzyłem.
Nie wiem, ile zostało.
Pewnie wszystkie.
Ale w końcu się udało.
Nie, bo tamtą... Tego pierwszego dropa, co byłem, to sprzed nosa ci zajumałem, więc teraz jest kolej na was, żeby sobie wziąć.
Ja tam Simiego pilnuję.
Dobra, yy, tu mamy gości.
Enemy is near.
Cały skład.
<laughs> Jak ja wypadłem.
Dobra, tutaj jakieś biega do góry.
Your teammate has been killed.
A nie, o nie.
Get the dog tag and help them return to the battle.
Lata na dachu. Strefa. Jest na dachu, na tym domu, na tym.
Po klacie.
Witek go z procy dokończył. Delku miał robione.
Mamy boniki ze sobą. Smutno tak samemu będzie grać.
Ty, ostatni typ nam został.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Myślicie, że na construction siedzi?
A...
Myślę, że on bliżej dropu będzie.
Myślę, że to bot.
Na construction, bo... O, mam go już.
Nie no, ładnie nam poszło. G G.
No.